Witam Was w kolejnym tutorialu. Dzisiaj nauczymy się tak zwanego twin fans, czyli w wolnym tłumaczeniu będą to bliźniacze wachlarze. Tak jak widzieliście na intro, są to dwa wachlarze zrobionego z jednej talii kart w obu rączkach w takim oto stylu. I możemy małego takiego displaya zrobić. I na koniec Wam pokażę jeszcze mały bonusio, bonus, bonusikowy display. Jak się za to zabieramy? Może zacznijmy od początku, że w przypadku całej talii ryflujemy pół deka, łapiemy tak jak do riffle shuffle, a drugą połówkę kładziemy na połowie deka, żeby to się tak trzymało. Tak, jeszcze raz. Ryfluję pół deka i stawiam. I teraz dokładam drugą rękę, podkładam, żeby było mi wygodnie i będę rozwijał wachlarze, tak jak zaraz Was nauczę, do displaya. No i teraz zasada jest taka, że jak robimy wachlarze, powiedzmy, bo są dwie metody tutaj będą. Jest metoda, powiedzmy, od dołu, tak jak ta, lub od góry. Z tej strony będę, będę kręcił. I jest to o tyle ważne, że spójrzcie na to, jak będę robił to indeksami do góry, zobaczcie, rozwijam wachlarz, nie ma indeksów. A teraz jak rozwinę z drugiej strony, czyli tutaj górą, to indeksy są, tak? Czyli jeśli chcecie robić display indeksami do góry, to musicie pamiętać, która rączka musi e, jak trzymać deka. I zaraz Wam to pokażę. E, to cóż, pokażę Wam na pół, połówkę talii weźmiemy i e, w przypadku prawej ręki będziemy się uczyć rozsuwania, tak, tak go nazwę, od góry, ponieważ pokazując od góry widzimy pipsy. I grip jest następujący. Tutaj będzie palec środkowy, tutaj będzie palec e, wskazujący, a tu będzie, tak jak przy fanfanie, kciuk. I teraz najlepiej ćwiczyć to kładąc rękę na stole, tak jak ja tutaj sobie stół naszykowałem, i rozwijać paluszkami wachlarz. Jak to robimy? No tradycyjnie, tak jak w wachlarze, punktem obrotowym jest miejsce, gdzie kciuk trzyma i będziemy po prostu o, tutaj pracować paluszkami i rozwijać wachlarz.
Jeszcze raz. Łapię i rozwijam. Mówię, tak najlepiej to ćwiczyć na stole, ponieważ was, żeby nie pracować nad nadgarstkiem i tak dalej, tylko same, same paluszki, żeby, same paluszki, żeby zrobiły, zrobiły ten wachlarz. O, takim w miarę przyzwoitym ruchem. Na początku zalecam delikatnie, delikatnie, żeby poćwiczyć, żeby równy wachlarz wam wyszedł. A potem jak wejdziecie, wejdziecie do wprawy, no to już takim, yy, powiedzmy szybszym ruchem możecie to zrobić. O, takim. Yy, to był, to był grip, yy, to był grip górny, przepraszam. Czyli jeszcze raz yy, środkowy, wskazujący i kciuk z tej strony. I kręcimy i mamy jedną połówkę wachlarza, tak? Teraz grip dolny. Yy, zademonstruję Wam to na mojej yy, lewej ręce, albo jak to będzie wygodniej do kamery, lewa ręka, nie, trudniej. To moja lewa ręka. I kciuk znowu będzie w, w narożniku tutaj. Jest to znowu punkt obrotowy. I trzymamy palce tak. Tu jest palec wskazujący, a tu jest palec środkowy. I znowu pracujemy i rozwijamy wachlarz. Może drugą stroną, żeby było widoczne, tak? I rozwijamy wachlarz. Jeszcze raz. Kciuk środkowy, wskazujący i, i będziemy rozwijać wachlarz. Na ziemi znowu kładę na płask. Nie, znaczy nie na płask, tak, oczywiście, tylko kładę na tej części dłoni, yy, kładę dłoń na, na, na stoliczku i ćwiczę paluszki, rozwijając wachlarz. I takie ćwiczenie Wam zalecam, czyli jak będziecie robić wachlarz, to lewa ręka, to jest moja lewa ręka, łapie dół, prawa ręka łapie tak od góry i kładę na płask i teraz lewa ręka rozwija wachlarz i prawa ręka rozwija wachlarz. I znowu od początku robię, możecie zrobić to, ja tak kiedyś tak się uczyłem, jak ja teraz Wam pokażę, czyli brałem pół talii i kładłem na środek, tak po prostu. Potem naszykowałem się do pozycji startowej i kręciłem, kręciłem wachlarze. Aczkolwiek z, w internecie zobaczyłem, że bardziej popularne jest y, riflowanie półdeka i z takiej pozycji robienie wachlarza. Tak? I taki możecie ładnie display zrobić, takie literki S powiedzmy. Bądź, yy, bądź bonusowo możecie zrobić takiego małego displaya. Robimy na pół talii.
Kręcimy wachlarz, kręcimy wachlarz i teraz lewa ręka, palec wskazujący idzie na górę i tworzymy taką jakby podporę. Tych dwóch, te dwa palce robimy taką podporę, a ten wachlarz stawiam na tej podporze, którą wcześniej zrobiłem. Jeszcze raz zrobimy. Czyli yy, robię wachlarz. Jeden, drugi, wskazujący na górę. Podpieram i mam taki, taki oto display. I zdejmę, mogę to zdjąć albo rzucić, ale w, w łapaniu fanów tego typu nie jestem jeszcze dobry, więc nie będę tutaj zbierał kart przy was. Ale to było, to by było coś takiego. E, dość popularną, popularnym, popularną częścią jakby pokazywania tego ruchu jest zwyczajnie, że e, znowu robię wachlarz, robię wachlarz i w taką zrobionego tak, o, tak ocieram je o siebie. O. Tak dla pokazu tylko. Dobrze, kochani. Ostatni raz od początku wszystko, żeby nie było niedomówień. Dzielę dek na pół talii, tak jak pokazałem wcześniej, bądź tak. I prawa ręka łapie dek, łapie dek z góry. Wskazujący i środkowy łapią tutaj. Kciuk jest punktem obrotowym i tam moje paluszki, y, moje paluszki pracują, o, żeby rozwinąć wachlarz, tak? Widziane z tej strony. O, tak. I mm, druga metoda to od dołu. Tu jest, y, tu jest kciuk i środkowy znowu łapią. K-, znaczy kciuk środkowy i wskazujący, przepraszam. Kciuk y, wskazujący i środkowy. Kładę na płask i pracuję tam paluszkami, żeby rozwinąć wachlarz. Tak? Teraz troszeczkę tego deka używałem przy tym tutorialu, więc żeby nie było domówień, że to użyję innego dla pokazania Wam, jak, jak ten wachlarz ładnie wygląda. O. Zrobiony, zrobiony świeżym dekiem. I cóż, kochani, to tyle w tym tutorialu. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że tego fana się nauczycie. Jest on y, jed-, też jednym z pierwszych fanów, jakie się nauczyłem. Dość szybko, dość szybko go obczaiłem. U, bodajże u pana Jerego Cestkowskiego. I cóż, e, lajkujcie fanpage'a, Facebook slash efektowne tasowanie kart, e, kart, to wszystko. I czytajcie bloga. Tam, tam są wskazówki dla początkujących, jak postępować w nauce z kartami, jakie karty wybrać i tak dalej. Gdzie kupić, jak dbać i tak dalej. I cóż, ćwiczcie przede wszystkim. Do zobaczenia, dzięki za uwagę, cześć.